10 dni przeszło i nocy tak długich, że śmierć już mogła na gwiazdy odlecić. 10 dni przeszło. 10 nocy drugich. Nareszcie zbywszy pamięci i mocy, położyłem się i zasnąłem w nocy i we śnie w lekkie owinięte chmury ujrzałem moje dwie umarłe córy. Przyszły za ręce trzymając się obie i pozdrowiwszy mnie pokojem w grobie, poszły oczyma cichymi błyszczące nawiedzać inne po namiocie śpiące. Szły cicho, zwolna schylały się nisko nad matki łożem, nad dziecka kołyską, potem na moją najmłodszą dziewczynę obiedwie ręce położyły sine, budzę się z krzykiem i umarłą dziatwę klnąc, wołam dziko: hatwe moja hatwe. Przyszła jak ptaszek cicho po kobiercu, rzuciła mi się rączkami na szyję i przekonałem się, że hatwe żyje, słysząc jej serce bijące na sercu. Ale nazajutrz grom przyszedł uderzyć córka, lecz na co z boleścią się szerzyć, i te mi dziecko sroga śmierć wydarła, i ta mi córka na rękach umarła. A była jeszcze jedna najstraszniejsza chwila, kiedy ją bole targały zabójcze, wołała: ratuj mnie, ratuj mój ojcze. Przyszli nade mną płakać nieborakiem strażnicy, przyszli mi wydrzeć to ciało i nieostrożni zaczepili hakiem. Hak padł na pierś jej twardą, krągłą, białą i tu, bogdajby jak ja nie umarli, tu ją pod mymi oczyma rozdarli. Ty im to, Boże Niebieski, spamiętasz. Wziąłem ją i sam zaniosłem na cmentarz. Z założonymi na piersiach rękoma siedziała 3 dni matka nieruchoma w kącie namiotu, żółta, jakby z drewna. Dziecina stała się blada i rzewna, bo mleko matki zaczęło wysychać i co dnia było płacz w kołysce słychać. Po córce w 5 dni. O Boże mój Boże, z wieczora huczeć już zaczęło morze i słońca się krąg pochował ponury i niebo czarne zaciągnęły chmury. Noc przyszła.
Dotąd w pamięci ohydna, ciemna, od gromów czerwoności widna. Jeszcze dziś czuję i widzę i słyszę, słyszę, jak namiot gęste sieką deszcze, jak się rozciąga, jak głucho szeleszcze, jak się nade mną w ciemności kołysze i od piorunów się cały czerwieni, podobny grobom szatańskim z płomieni. I z przerażeniem rozmyślałem w sobie, jak moim dzieciom takiej nocy w grobie. I nagle, czemuż ta śmierć tak zdradziecko, tak cicho weszła pod namiotu żagle. Grom spadał hucząc po gromie i nagle w kołysce z cicha zapłakało dziecko, a płacz ten musiał być strasznym wyrazem, bo zaraz matka, ja, oboje razem rzuciliśmy się, gdzie robaczek lichy. A choć dziecięcia jęk był bardzo cichy, to tak wydawał się obojgu głośny i tak rozdarty, i taki żałośny, i tak z głębokich wnętrzności wyjęty, i taki rozumny, i taki przeklęty. Żeśmy oboje biegli gromem tknięci, bez nadziei już i bez pamięci. I nie zawiodło przeczucie żałoby, umarło z takiej jak tamte choroby i poszło leżeć między trupy bratnie. Moje najmilsze i moje ostatnie, śmierć mi go czarna wzięła nielitośnie i już nie wróci, ani mi urośnie. Noc przyszła druga, błyszcząca gwiazdami. Byliśmy z matką w namiocie, przed nami leżało dziecko na stole, nieżywe, nieruchomością śmierci przeraźliwe. Uczułem w ten czas, patrząc na tę postać, że gdyby mogło choć tak z nami zostać przez wszystkie lata, choć tak, nie inaczej, ubyłoby mi z serca pół rozpaczy, a te już ani zarazy strażnicy, ani ja niosłem do szecha kaplicy, gdzie się nam trupia otwierała brama, ale je matka tam zaniosła sama. W namiocie pustym ja zostałem z żoną. Cisza ogromna. Namiot nasz zaległa, chyba mysz jaka w księżycu przebiegła. Zgoła innego jęku ni szelestu. Doczekaliśmy więc tak dni. Dni 40. I kwarantanny przybyli lekarze, głęboko patrząc w nasze smutne twarze, widziałem, jak się każdy z nich zadziwia.
Bo nachyliłem się i był i posiwiał, a żona moja od niespań i troski była jak bursztyn albo żółte woski. Na głowie miała z włosów siwych wieniec, jakiś okropny ceglany rumieniec, a oczy pełne takiej błyskawicy, jak ci, co wyjdą na słońce z ciemnicy. Lekarz nam kazał w sustawy uderzyć, tam gdzie zaraza pierwsze rzuca strupy. Zdrów byłem. Ludzie, czy będziecie wierzyć? Ja, co me wszystkie całowałem trupy, z tej kwarantanny wychodziłem zdrowy. Żona, co nawet nie tknęła połowy, nad piersiami się uderzywszy zbladła i zachwiała się z jękiem i upadła. A ja na ręce wziąłem trup niewieści, zaniosłem w namiot i rzuciwszy brzemię, upadłem przy niej jak martwy na ziemię i obudziłem się na dni 40. I znów się łono piaskowe otwarło, gdzie pochowałem matkę martwych zmarłą. Potem wróciłem do płóciennej nory i stałem się jak nocne potwory. Stałem się wreszcie jak wąż, gdy ochłodnie. I przechodziły mi dnie i tygodnie bez żadnych bólów, pamiątek, omamień. Stałem się twardy i zimny jak kamień. I raz, ach, boska nade mną opieka, patrzę, ktoś w namiot mój cicho zagląda i ach, nie była to już twarz człowieka, lecz głowa mego starego wielbłąda. Spojrzał i spojrzał z taką twarzą litościwą, że rozpłakałem się jak dziecko głośno. I tak przeżyłem smutnych dni 40. Przyszli mnie ludzie uwolnić nareszcie. O gorzka wolność i chwila odlotu. Jam już do ciemnego przywykł namiotu. Z uczuciem smutku, boleści i zgrozy będę wyrywał koły i powrozy, które, o Boże wiekuisty, świeć mi, do tego piasku zatykałem z dziećmi. Ach, pomóż ty mi je zerwać, sam jestem. A może tobie posępnym szelestem te płótna więcej boleści powiedzą? One widziały wszystko, wszystko wiedzą. Czyż nie są teraz jak męki obrazy? Patrz na nie, dotknij i nie bój się zarazy. Nie bój się śmierci, co dotknięciem sinem. Wszak ty nie jesteś, synu, moim synem, lecz nie uciekaj.
Ja wiem, że te płótna strasznie się muszą obcym ludziom zdawać. Śmierć od zarazy. Ach, to śmierć okrutna, zaczynasz własnych braci nie poznawać, potem cię ogień pali, piersi gorą. Tak, ja tak moich widziałem ośmioro. I co dnia patrząc na tak konające, wysiedziałem tu całe 3 miesiące. Dziś oto 9 wielbłądów podróżnych, a na nich patrzaj 8 juków próżnych i nie zostało mi nic oprócz Boga i tam mój cmentarz, a tamtędy droga.